Spaceruje pan ulicą Gdańską w Bydgoszczy. Akurat tutaj są apteki trzy. Widział pan już zamknięte? Co pan sądzi o tym proteście?
Na razie ich nie, nie widziałem, czy są zamknięte, czy nie. Natomiast niewątpliwie solidaryz- solidaryzuję się z środowiskiem aptekarskim. Nie może być tak, że aptekarze mają być chłopcem do bicia i odpowiadać za błędy nie swoje, a innych. Nikt nie mówi przecież o tym, że za błędy, które popełni aptekarz, nie ma, ma być zwolniony tutaj z odpowiedzialności. Tu chodzi jedynie o y, zwolnienie z odpowiedzialności za błędy systemu bądź błędy popełnione przez innych.
Chociaż nie wszystkim pacjentom z pilnymi receptami to się podoba.
Z pewnością y, pacjenci nie rozumieją istoty sprawy. Z tego co wiem, to pilne recepty mają być realizowane i będą realizowane mimo protestu. Natomiast y, trzeba pamiętać, że jedna z poprawek, które no, myśmy przyjęli, y, a której, na której powinno zależeć pacjentom, została zgłoszona właśnie przez środowisko aptekarskie. Myślę tutaj o poprawce, która mówiła o tym, że można realizować na receptę, gdzie jest wypisany określony lek, lek inny o tym samym działaniu, identycznym składzie, który nie jest droższy od tego wypisanego na recept, w recepcie. To w sytuacji, kiedy akurat tego leku nie będzie w aptece i po to, żeby pacjent nie odszedł z kwitkiem, tylko mógł być pozytywnie załatwiony.
Co pan wróży takiemu protestowi aptekarzy? Czy ten protest będzie skuteczny?
Jeżeli rządowi naprawdę zależy choć trochę na dialogu, to czym prędzej wycofa się swoich błędnych decyzji i w końcu y, poprawi y, bardziej kompleksowo tą ustawę. Tym bardziej, że tak naprawdę tu y, zawiera ona jeszcze wiele innych pułapek i właściwie, pułapek i właściwie każdy tydzień będzie pokazywał kolejne błędy, które ma zarówno ta ustawa, jak i inne ustawy z pakietu minister Kopacz. Tak naprawdę to do tego wszystkiego należałoby jeszcze dodać błędy w rozporządzeniach i chociażby źle skonstruowaną listę leków refundowanych, gdzie pacjenci będą płacić niestety więcej, a nie mniej. Więcej, czyli inaczej niż do tej pory zapewniało ministerstwo.
Dziękuję.
Ale może o to zapytać pacjent przecież.
Wie pani co, e, oczywiście, no w momencie, kiedy...
Ja mogę potencjalnym pacjentem.
Ale nie jest.
No, no rozumiem, że tylko leki na receptę, tak?
Ma pani receptę? To znaczy, wie pani, to może być różnie. To może być syrop dla dziecka, który ma gorączkę na przykład, albo osoba dorosła, która cierpi jakiś ból No,
No właśnie.
Aha.
to, to tego rodzaju
Rozumiem. Czyli nie tylko recepty, nie tylko recepty, mogą to być leki bez recepty też.
Ale przede wszystkim lekarza.
Witam.
Też my krążymy między aptekami <laughs> zamkniętymi.
No cóż, tak się składa, że aptekarze domagają się swoich praw, których im odmówiono. Przypominam, że minister zdrowia dogadał się z tym środowiskiem, które zresztą od początku było bardzo otwarte na postulaty i prośby Ministerstwa Zdrowia. Realizowało te słynne już recepty z pieczątkami. No ale później właśnie coś się wydarzyło, gdzie projekt, który został złożony przez ministra Arłukowicza na posiedzenie rządu, już z posiedzenia rządu wyszedł niekompletny. Co więcej, poprawki, które myśmy składali w Sejmie, które miały wypełnić tą lukę, nie zostały przyjmowane, a minister zdrowia, jak zwykle, jak to jest w zwyczaju, proszony o wyrażenie opinii do tychże poprawek, zgodne z oczekiwaniem środowiska aptekarskiego i przez nich rekomendowanymi, yy, powiedział, że on nie zabiera zdania w tej sprawie, bo to jest sprawa parlamentarzystów klubu P O. Jednym słowem dał jasno do zrozumienia. On swoje już wcześniej uzgodnił, wynegocjował. Niestety jego nie posłuchano, a w tej sytuacji martwcie się sami, czyli niech posłowie P O i P S L-u biorą na siebie całą odpowiedzialność.
Natomiast y, problem polega też na tym, że nie będą refundowane, realizowane recepty z pieczątką. Y, decyzja do, do refundacji, refundacji będzie coś N F Z.
To co, po, ja podejdę, w takim razie dziękuję.
Czy nie obawia się pan jako pacjent, y, że po prostu pójdzie do apteki i rzeczywiście nie będzie mógł kupić leku y, z należną się panu, jak zresztą każdemu obywatelowi, zniżką?
No ja dlatego właśnie nie rozumiem, jak to jest możliwe, że oczywiste sprawy, które podnosiło środowisko aptekarskie, na które bądź co bądź zgodzi się minister Arłukowicz, nagle no, ktoś okazał się mądrzejszy w rządzie od ministra zdrowia, czy też tak silny wpływ y, miała pani minister Kopacz i te słuszne postulaty zostały wycofane, zmienione. Przecież gdyby y, to się nie stało, to nie byłoby w ogóle problemu, aptekarze by nie protestowali.
Ale czy nie obawia się pan, że pójdzie do apteki i rzeczywiście nie, nie, nie wykupi, tak jak mówię, leku z należną się panu, z należną się panu zniżką?
Nie obawiam się, dlatego że uważam, że będą kwestie wypisywania recept i przystawiania pieczątek do refundacji N F Z-u będą, to będą to sytuacje już coraz rzadsze. Mam nadzieję w najbliższym czasie incydentalne. Czekamy jeszcze na przyjęcie już ostatecznie przez Senat i przez prezydenta tej ustawy. Natomiast nie załatwia to innych problemów. Dodatkowo pamiętajmy, że tak naprawdę leki podrożały. I pacjenci już po wygaśnięciu tych protestów sami się o tym przekonają.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.